Siemaneczko, uszanowanie. Z tej strony Ignaś, z kanału Ignaś. To co? Jak jest konkurs, to i nagroda pasowałaby komuś dać, nie? No. Ogłosiłem konkurs z pytaniem, z którego roku są nasze ciągniki, prawda? Bo my tu z Krzychem we dwóch tak sobie gospodarzymy, że tak powiem, hobbystycznie, że tak powiem. No, hobbystycznie, no. No, niech będzie hobbystycznie, no. Lubimy to od młodego. Gospodarkę, ciągniki, w ogóle takie rzeczy. Zawsze nas to pasjonowało. Jak <laughs> byłem młody, miałem... Żeby to nie skłamać, ile ja mogłem wtedy mieć lat? Jak przychodziłem z zerówki, pamiętam, to docierałem wtedy trzydziestkę. Tylko że ja tam włożyłem dwoma, dwoma nogami, wcisnąłem sprzęgło i czwórka poszedł w pole i tam tak się kręciłem po tych polnych drogach, nie? Bo trzydziestka miała wtedy robiony remont silnika. Nie to, że był nowy ciągnik, nie, nie. <clears throat> Właśnie. Z którego roku ta trzydziestka może być, nie? Ktoś zapyta. A czekajcie, bo to jeszcze włączę. Pytałem, z którego roku są nasze, nasze ciągniki. Z którego roku jest ten ciągnik, rok produkcji? Rok produkcji tego ciągnika i trzydziestki rok produkcji. Tak. Na tym filmie właśnie też wspominałem, Że informacje tego typu na filmach mówiłem wcześniej, prawda? Bo filmiki wiadomo, nie kręcę od dzisiaj, tam jakiś czas zacząłem tak kręcić te filmiki, nie wiem czemu ja to dalej robię, chociaż miałem ten interes rzucać, ale podoba się ludziom, oglądają, tam komentują, no to nagrywam. Chociaż czego czasu na to czasami jest bardzo mało, dlatego nawet dzisiaj nagrywam. Jest godzina teraz za piętnaście jest, no za trzynaście, nie pechowa dla niektórych, za trzynaście godzina osiemnasta jest. Jest piątek, wie, wie, wieczór piątko, kurwa, coś ja tak się jąkam. Piątkowy wieczór. Ale co, no wyniki konkursu to już raczej się nie zmienią. Chociaż ten film opublikuję w sobotę, tak jak mówiłem, wyniki będą w sobotę. <clears throat> No, to będą. No. Jeszcze można oddać głos do końca, do końca dzisiejszego dnia, ale to już chyba raczej nic nie zmieni, bo osoba, która już widzę odpowiedziała na to pytanie, no już jest, już jest jako pierwsza, prawda? Która osoba, pierwsza osoba, która poprawnie odpowiedziała na to pytanie, wiadomość nieedytowana oczywiście, bo edytowana to się nie liczy, bo wystarczy pisać kropkę dzisiaj, a jutro sobie tam wejdę, zobaczę, kto inny coś napisał, może on lepiej niż ja, aha, jest tyle i tyle później odpowiedzi takich, ja chyba źle podałem, ja to muszę zedytować, poprawić to. Nie, właśnie, to jest wiadomość nieedytowane, no i poprawne oczywiście. <clears throat> No i co? A teraz wstawię kawałek filmiku. Nie, trzy urywki z trzech filmów, o których mówiłem, nie? Z którego roku jest trzydziestka, osiemdziesiątka, no i Zetor. Ale gdzieś nie mogę tego urywka znaleźć, z którego jest roku Zetor. Także podpowiedziałem tutaj wszystkim, że Zetor jest z tego samego roku co kosiarka rotacyjna. No, no to wiadomo, można, można sobie było to powoli, powoli poszukać tego. I co? Nie, co niektórzy w komentarzach widziałem, poczu-, poczuli się troszkę, nie to, że urażeni, tylko po prostu no nie mieli wcześniej możliwości napisania. Nie każdy miał taką samą, takie same szanse, żeby napisać w tej, żeby brać udział, prawda? No bo kto pierwszy, ten lepszy. No bo wiadomo, jak jest jakiś, załóżmy, jak już mówiłem, maraton, no to wszyscy wybiegają o tej samej chwili, załóżmy, że tam wyścig jakiś, prawda? A tu tak, jeden sobie zobaczył o tej godzinie, mógł sobie napisać, kto przyszedł wieczorem, no to już nie miał tej możliwości. Dlatego, dlatego dzisiaj, znaczy czy tam jutro, w sobotę osiemnastego, a wieczorem jeszcze jeden konkurs zrobimy. I to już będzie mógł wygrać każdy, to już niezależnie od tego, o której godzinie on to zobaczy, o której godzinie zapisze, tylko będzie się liczyła poprawna odpowiedź, prawda? Jak będzie więcej jak tego, ale to już, to już później. Zapraszam tak gdzieś, nie wiem. Drugi konkurs to będzie gdzieś tak o siedemnastej załóżmy. O siedemnastej pewnie gdzieś wrzucę. Zainteresowanych, no. Będzie... To, Oczywiście to jest nagroda dla tego dzisiejszego zwycięzcy. Mam takie dwie. Jedna, jedna należy do mnie, jest prywatna, ta jest jeszcze nie, nieotwarta, zapakowana oryginalnie. No. Nowiuśka. Ja już wiem, do kogo ta nagroda pójdzie, chyba że ta osoba się jeszcze rozmyśli do, do, do północy dzisiaj, albo swoją wiadomość zedytuje. No może jeszcze tego nie zrobi, no bo po co? No, dobra. Czyli ta gra idzie do... I... A teraz jeszcze wam włączę odpowiedzi na odpowiedź poprawną na to pytanie. Także sami sobie teraz to zobaczcie. Szukać gdzie, co, jak. Bo to jest pewnie gdzieś na tulei którejś. To już kiedyś było, pamiętam. Jak już był kiedyś rozbierany, to gdzieś na którejś tulei już było. Jakieś wżery były zrobione, bo to się na wodzie jeździ. siedemdziesiąty piąty rocznik ciągnika. No. Ten kafel to podobno centralne smarowanie tego, pompy tej, o, nie? W osiemdziesiątym podobno tego nie ma, nie wiem. Nie wiem, czy to jest osiemdziesiąty pierwszy rocznik tego ciągnika. Za mały ten kolek. A stary wałek z roku kosiarki, czyli kosiarka jest z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. No, także co? No to także wiemy, że od najmniejszych będziemy jechali. Także wiadomo, że trzydziestka, czyli Ursus C trzysta trzydzieści, ten, który jest w naszym gospodarstwie, pochodzi z roku siedemdziesiątego piątego. Prawda? tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. No, on był kupiony od nowości tutaj, prawda? Był kupiony od nowości w jednych rękach. <laughs> No. Później był kupiony Zetor, prawda? Bo tam mieliśmy dużo koni tutaj, prawda? Krów było kilka, no to trzeba było siana, słomy nagromadzić. No i była kupiona nowa prasa w dziewięćdziesiątym ósmym roku, tylko ona była z no, ona była z dziewięćdziesiątego siódmego, wtedy była rok tak jakby po produkcji już, nie? No i trzydziestkę przez parę lat to trochę zaczęło wy, wy, wykańczać ta prasa. No i trzeba było jakiś kupić drugi traktor, żeby do prasy, do prasy był dobry, prawda? Dlatego jest pięćdziesiąt dwa jedenaście. No. Akurat okazał się dobrym ciągnikiem. I on był kupiony w dwa tysiące czwartym roku. Ale on, data produkcji tego ciągnika jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rocznik, prawda? No. osiemdziesiąty dziewiąty rocznik. No a później jeszcze doszła osiemdziesiątka. Osiemdziesiątka to już takiego handlarza kupiona. A to był całkiem wyrypany traktor. Musieliśmy przy nim trochę robocze godzin spędzić. <laughs> No i osiemdziesiątka jest z osiemdziesiątego pierwszego roku, czyli to już ostatnie lata produkcji Ursusa C trzysta osiemdziesiąt pięć. No.
Te ciągniki robił w P G R-ach. W nim mogło być, z nim się mogły dziać cudawianki. No, bo tam jest silnik nowego typu, to tam silnik już nie wiadomo, który mógł być od nowości, bo to jak jeździło w P G R-ze, to kto chciał, to siadał i jak jeździł i kiedy chciał, to jeździł, w jakim stanie chciał, to jeździł. No. Także co? Także teraz poszukamy. No to zobaczymy, kto udzielił pierwszy jako popraw-, pie-, kto pierwszy udzielił poprawną odpowiedź na moje pytanie z filmu. Prawda? No to już szukamy zwycięzcy plebiscytu. O, tutaj mamy filmik. Zaraz tu sobie ustawimy jakąś ładną kamerę, żeby było wszystko dobrze, elegancko widać. No i co? No i patrzymy, jakie są komentarze pod tym filmikiem, prawda? Zobaczymy według od najnowszych. Czyli te najnowsze będą na samej górze, czyli musimy zjechać na sam dół. Znaczy ja muszę zjechać na sam dół i patrzeć ludzi, którzy napisali poprawną odpowiedź na moje pytanie przecież, prawda? No bo o to chodzi w konkursie. No i dobra, i sobie patrzymy. No, po kolei roczniki. Tak jak mówiłem, trzy, trzy roczniki, żeby się tutaj zgadzały. Damy bliżej. Tu jest dobra odpowiedź, ale edytowana. To, no, napisał tu kolega Agroponiatówka. No fajnie. Byłbyś w sumie pierwszy, jakby to nie było edytowane, no ale zasady są takie, jakie są, prawda? Tutaj, o, tutaj jest odpowiedź, ale jest zła, bo tutaj ci ktoś tylko pomylił osiemdziesiąty ósmy. Jakby to był osiemdziesiąty dziewiąty, no to już by było dobrze. Dużo ludzi pisało, że trzydziestka z siedemdziesiątego czwartego roku. Właśnie nie wiem, nie wiem skąd taki pomysł. Właśnie, no. No dowodów to ja wam to pokazywać nie będę, no ale jeżeli ktoś by się strasznie uparł, no to mogę zdjęcie zrobić rocznika, którego resztę pozasłaniam. Kur... No tak jak mówię. Dobra. Ja to już wcześniej to przyglądałem, nie, nie, nie raz, już wiem, już wiem kto, ale jeszcze raz. Powoli. O, właśnie. Tutaj będzie zwycięzca. Ten pan. Krzychu jeden dwa trzy. Napisał, że Ursus C trzysta trzydzieści z siedemdziesiątego piątego roku, osiemdziesiąty osiemdziesiąty pierwszy, no i pięćdziesiąt dwa jedenaście osiemdziesiąty dziewiąty rocznik. Także, także co? Także kolega, jakbyś mógł tutaj napisać pod tym swoim komentarzem, czy tam u góry, no i tak przecież konto to twoje, to twoje, prawda? Tu możesz dopisać, czy tam u góry, pod tym filmem. Napisz mi swojego e-mail, e-mail swój, ja go odczytam, czy zapiszę sobie i go wykasuję, żeby tu nikt nie widział, prawda? Także jakbyś mógł, to napisz mi e-mail, to mi się szybko wyświetli. Ja się do ciebie odezwę, zapytam ciebie o, o adres twój, na jaki adres to wysłać tą grę.
Także tego. A jak dostaniesz grę, to później napisz pod tym filmikiem, załóżmy, że a, to nie dostałem, czy tamtego. No żeby wszyscy wiedzieli, że to nie było jakieś tamtego, nie? No musisz potwierdzić odbiór, czy tam do ciebie doszła. Mam nadzieję, że to uczynisz, nie? No, także to by było fajnie z twojej strony, jakbyś napisał, to grę otrzymasz. No i co? No i dobra. Gra jest tutaj, jeszcze raz pokażę. Podstawkę, robię jako podstawkę. <laughs> Nie, to jest moja gra. A to jest gra dla ciebie. No, proszę bardzo. Widziałeś pan? Hmm. Zawsze byłem fascynatem tych gier, nie? Znaczy tych gier, no. Jako człowiek lubiący ciągniki, prawda? To jest też oryginalna dziewiętnastka. Od jedenastki, jedenastki nie wiem, czy miałem, wszystkie gry mam od jedenastki oryginalne. Nawet, patrzcie, można sobie zobaczyć, jak to będzie działać ta gra. Pstryk. O, to jest właśnie ta gra, tylko tu trzeba grać teraz do tej gry nowy patch, żeby to chodziło. Hmm. No i tu se ciągnik tam robi w polu. Jeden, drugi, ja tu tylko patrzę, co one tam robią. Także taka gierka idzie właśnie do ciebie. Będziesz miał zajęcie na wieczorowe, zimowe wieczory. <laughs> No ale mi powiedziałem. No, także tak to. No także ci gratuluję, super. Wykazałeś się wiedzą tutaj w tym, właśnie w tym zakresie. Trafiłeś jako pierwszy, bez żadnych edytowa- edytowań, także no, także jeszcze raz gratuluję bardzo. No i kto chce wygrać jeszcze taką jedną grę? No bo do wyboru będzie jeszcze tak, albo wygrać grę, albo jakąś tam wódeczkę dobrą, tak jak mówiłem. Jacka Danielsa na przykład, jak ktoś tam, no ktoś starszy wygra, to na pewno będzie za, za, za tym zainteresowany tą drugą nagrodą, także na razie jeszcze nie kupuję gry, prezentu znaczy się nagrody. Zresztą, oglądajcie po siedemnastej, wszystkiego się dowiecie, o co chodzi. Także co, pozdrawiam, dzięki za oglądanie, na razie, cześć.